Witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Ela Kaflik. Postanowiłam nagrywać krótkie filmiki i co u nas się dzieje w, w Optimal Living Center. Nasz ośrodek znajduje się w Sumner, Connecticut, U S A. Mówię U S A, bo nagrywamy po polsku, będziemy wkładali to na Facebook, może z czasem na YouTube. To mam nadzieję, że będą oglądały nas osoby w Polsce też, a może i w innych państwach, kto wie. Co my robimy tutaj w naszym ośrodku? Koncentrujemy się na łagodzeniu bólu i uzdrowieniu ciała, umysłu i ducha. Naszym celem jest zapewnienie równowagi i siły Twojemu ciału. Dzięki unikalnemu połączeniu praktycznego uzdrawiania za pomocą energii, jesteśmy Reiki Practitioners, i innowacyjnej technologii, stosując urządzenie nazywane Magnasphere. Nasz program koncentruje się na usunięciu toksynów z ciała, przywróceniu równowagi energii i zastosowanie pola magnetycznego. To tak pokrótce, co, co my tutaj robimy, a w następnych odcinkach będziemy roz-, rozszerzali. I y, ja dzisiaj mam, zaprosiłam gościa, Regina Slabiak. My z Reginą robiliśmy szkolenia, jak wszystko było otwarte. I jednym z tych szkoleń robiliśmy, uczyliśmy ludzie, ludzi na temat wahadełka. Ale to szkolenie było dw-, dwie godziny, więc postanowiłyśmy to zrobić, w-, nagrać pięć krótkich odcinków, bo kto będzie chciał siedzieć i słuchać dwie godziny jakiegoś wykładu. Także dzisiaj będziemy mówili, co to jest wahadełko i do czego możemy go wykorzystać. W następnym tygodniu będziemy rozmawiali, jak posługiwać się wahadełkiem, jak porozumieć się wahadełkiem. Następnie będziemy mówili, jak oczyszczać wahadełko i jak przechowywać wahadełko. A teraz chciałabym przedstawić Państwu Reginę. Regina ma swój biznes i ona robi wspaniałe, wspaniałe produkty. Ja je uwielbiam i mój ulubiony to jest dezodorant, słuchajcie, bo ja tyle lat szukałam dobrego dezodorantu i nawet y, współpracuję z firmą Moder i mają ten dezodorant, ale Reginy dezodorant pobija wszystkie dezodoranty tu na kuli ziemskiej, mówię wam. To teraz powiedz, Reginka, coś o sobie, zanim zaczniemy mówić na temat wahadełka.
Dzień dobry wszystkim. Um, tak jak pani Ela mówiła, y, robię własne kosmetyki od podstaw. Staram się, żeby one były czyste, żeby były dla nas dobre, bez żadnej chemii.
Bardzo miło mi słyszeć każde, <laughs> każdy feedback, jaki ktoś daje na kosmetyki, bo mnie cieszy, że nie tylko ja widzę benefity używania tych kosmetyków. Więc taka jest cała idea, żeby było ono czyste i dobre dla nas. Więc robię mydełka, robię antyperspiranty, produkty do włosów, do ciała, ogólnie do włosów i do ciała. Różne kremy i no, maseczki i tak dalej. No i co? Lubię używać zioła. My też będziemy się skupiać w tych filmikach na ziołach. Będziemy opowiadać między innymi właśnie do moich kosmetyków też używam tych ziół, bo wiadomo, są niesamowite właściwości tych ziół i, i czemu z nich nie korzystać, prawda? Um,
No, cieszę się, że powiedziałaś o ziołach, bo ja zapomniałam, bo właściwie takim głównym naszym celem tych filmików to będą zioła, bo my obie się specjalizujemy w zbieraniu ziół, robimy różnego rodzaju, Regina to jest no, fachowiec w tym, ja się od niej uczę i suszymy zioła, robimy różnego rodzaju syropy, robimy nalewki i praktycznie zioła to się zbiera może nie cały rok, bo w zimę jak śnieg pada, tak jak dzisiaj, to nie będziemy zbierać ziół, ale zioła to się praktycznie się koncentrować trzeba i zbieramy prawie cały rok, bo niedługo wiosna będzie i już zaczynamy.
no, no w sumie cały rok, bo w zimie można i kory, i można i gałązki, i pędy, wiele rzeczy można też i w zimie zbierać, więc w sumie można powiedzieć, wykorzystywać wiele rzeczy można cały rok.
No właśnie i, i może,
Najwięcej wiadomo jest maj, czerwiec i pod koniec jesieni to się, to się korzonki zbiera, więc a to jest ogólnie bardzo duży i szeroki temat i to jest naprawdę masę, masę wiedzy, więc można nagrywać dużo filmików.
no fajno. To teraz, no już tak mniej więcej wiecie troszeczkę o nas. Z czasem będziecie wiedziały więcej, bo my robimy dużo, dużo więcej niż to, co teraz zasygnalizowałyśmy. To teraz wracamy do naszego wykładu o wahadełku. Mamy y, zrobione slajdy, to pokażemy Wam, żeby było troszeczkę łatwiej. Okay? I y, dzisiaj będziemy mówili, co to jest wahadełko i do czego możemy go wykorzystać. A mamy tutaj gościa. Ania, czy ty w ogóle mm, używasz wahadełko? Słyszałaś o wahadełku? Czy masz jakieś doświadczenie na temat?
Nigdy, dlatego mnie to bardzo zainteresowało i <laughs> chciałam właśnie, nie wiem, nie wiem, co to jest wahadełko.
A, to super miasto, no to fajnie, bo e, no to potem jeszcze będziemy rozmawiali na te tematy, bo ja mówię, że Używanie wahadełka to jest połączenie się z podświadomością, ale to już taka dalej będziemy, później będziemy o tym rozmawiać i od czegoś trzeba zacząć, bo tak jak Regina któregoś dnia mi powiedziała, że no wahadełko to może być już stara szkoła i ona ma absolutne rację, ale od czegoś trzeba zacząć. Tak jak my używamy wahadełko tak długo, to już my nie musimy wahadełka używać, żeby te informacje uzyskać. Ale osoby, które nigdy nie używały i dopiero wchodzą w, w tą drogę, no to to jest ten początek. I to jest takie w sumie bardzo ważne.
No. No, nie chodzi mi to, że stara szkoła, bo my żeśmy zaczynały się i to jest też dobry początek uczenia się, ufania też własnej intuicji, tylko chodzi mi o to, że w dalszym rozwoju już to narzędzie nie jest potrzebne, to już jest fizyczne narzędzie, że my już na tyle pracujemy ze swoją świadomością, że powinniśmy na tyle zaufać swojej świadomości, że te odpowiedzi są w nas, w środku, więc tu nie ma stara, nowa szkoła, tylko chodzi o to, o proces nauki, na jakim etapie my, na jak, na, i świadomości, na jakim etapie my jesteśmy, prawda?
Tak. Mhm. Mhm. Tak, bardzo ładnie to powiedziałaś. No dobrze. To czym, czym jest wahadełko?
Wahadełko jest narzędziem właśnie naszej podświadomości. To jest, e, działa, to jest narzędzie też radie-, radiestezyjne. Są różne narzędzia radiestezyjne, takie jak różdżki i inne, ale my skupiamy się na wahadełku. Wszystkie na tej samej z-, zasadzie działają, na, na zasadzie radiestezji. Um, jest to narzędzie naszej podświadomości, czyli a, nasza podświadomość wysyła sygnały mimiczne do naszych palców. To są praktycznie ruchy mimiczne w palcach w naszych mięśni i poruszają naszym wahadełkiem. Wbrew pozorom wahadełkiem się bardzo łatwo mm, rusza intencjonalnie, tylko my będziemy się uczyć o to, żeby nasza podświadomość y, odpowiadała, a nie my, nasza, nasz umysł, prawda? Więc cała, cały ten, cała ta nauka na tym polega. Więc ogólnie narzędzie radiestezyjne, narzędzie naszej podświadomości, odczytywania naszej podświadomości.
No super to powiedziałaś. Mamy różnego rodzaju wahadełka. Ja osobiście bardzo lubię metalowe wahadełka, tak jak tutaj ma, widzimy na obrazku, ale poza tym jeszcze mam wahadełko zrobione z kryształu Lemurian Crystals i te wahadełko ma niesamowite właściwości lecznicze. I miałam nawet takie kilka sytuacji, przychodziły osoby do mnie na zabieg reiki i były tak strasznie zablokowane, że długo mi schodziło, żeby odblokować te czakry, te blokady energetyczne i w końcu chwyciłam to wahadełko i wahadełkiem momentalnie odblokowałam. I to było dla mnie też, też taka nauka, bo jak człowiek coś robi, to się uczy. I teraz bardzo często używam właśnie tego wahadełka do, no, do takiego uzdrawiania.
Tak, bo wahadełka nie tylko one, one są do odczytów, ale też dużo jest le-, lecz-, leczących wahadełek i to, i to są naprawdę różne typy wahadełek. Kryształy same w sobie są leczące. Wahadełka też są niektóre odpowiednio st-, skonstruowane, żeby leczyły. Nie tylko odpowiadały ale na pytania, ale i leczyły. Ja jeszcze, y, poproszę Pani Olę, żeby Pani share screen zrobiła, bo Pani mówi o tym, a, a my nie widzimy. Trzeba share screen.
Nie widzimy, nie.
Oj, przepraszam bardzo. No to szkoda, że dopiero teraz mi mówicie, no ale lepiej później niż wcale, prawda? To poczekajcie, wrócimy szybciutko, może widzicie teraz? To było ten pierwszy slajd, to Agnieszka mówiła.
Tak, to już opowiedzieliśmy. To można...
I teraz tutaj jest następny właśnie, są rysunki wahadełka. To ja właśnie mam jedno z tych wahadełek takich metalowych, no i
Tak, to są takie klasyczne, dobrze z-, od takich właśnie metalowych zacząć.
tak, i tutaj jeszcze mamy.
I, i one się najmniej za-, zanieczyszczają, właśnie te metalowe, dlatego, dlatego polecam zacząć właśnie od jakiegoś metalowego. Roznie-, rozmiar też nie ma znaczenia tak naprawdę, jeśli chodzi o wahadełko. Jaki jest dla nas dobry i odpowiedni, jaki, jakie nam intuicja podpowiada, żeby wybrać. Jakie czujemy, że jest dobry dla nas. To następne tu mamy właśnie, o tu, tutaj akurat nie jest złączone kamienie, prawda? Czyli według czakr kolorami. E, czyli to ono też i może być leczące do odblokowywania też czakr, ale świetnie sobie też radzi, radzą kryształy, prawda? Tak jak my mamy te lemuriańskie kryształy, e, czy górski nawet, zwykły górski kryształ, tylko z kryształami jest tak, że te wahadełka trzeba częściej oczyszczać, bo one są takimi, no zbierają energię, zbierają wszystko niedobrą i zbierają, no wszystko, no dlatego one się bardzo szybko zanieczyszczają i trzeba je często oczyszczać.
Tak, my nawet miałyśmy z Reginą takie doświadczenie, byliśmy na e, takiej, prezent, nie, nie jest prezentacja, taki show, jak to mówi się po polsku, Regina?
Byliśmy na um, festiwalu zdrowia.
Tak, Festiwal Zdrowia, dzięki ci.
Mieliśmy tam stół i żeśmy tam
No i żeśmy po prostu sprawdzaliśmy te blokady energetyczne.
I po jakimś czasie Regina używała kryształowe wahadełko i co się stało? Wahadełko przestało jej dobrze sprawdzać.
Tak, zanieczyściło się. Tak, zanieczyściło się, no i wtedy już nie dostajesz tych wyników dobrych. Po prostu wychodziło, że wszystkie czakry są zamknięte, ale to nie jest możliwe.
Tak.
Zawsze jakaś tam musi być otwarta, więc bardzo, bardzo szybko można się zorientować, czy, czy to wahadełko jest zanieczyszczone, czy nie. Czy nawet zapytać o takie pytanie, na które się na sto procent wie odpowiedź, prawda? To w ten sposób można też sprawdzać wahadełko.
Tak, tak. I wtedy my zawsze mamy kilka z sobą wahadełek, bo zdajemy sobie sprawę, że może być taka sytuacja.
To,
To wtedy jak już widzimy, że coś nie jest tak, a poza tym ja to robię i Regina, to jak Regina wyczuła, że coś nie jest tak, to poprosiła mnie, żebym ja to zrobiła moim wahadełkiem i mieliśmy inne odpowiedzi. To wtedy wiemy, że wahadełko jest zanieczyszczone, bo wiadomo, na takich spotkaniach to jest bardzo dużo ludzi, przychodzą z różną energią i te kryształowe, to nie tylko, że wahadełka, w ogóle kryształy pobierają tą energię.
tak, ale też są inne różne wpływy, więc nawet czasami jest, jest tak, że miejsce, sytuacja, ale nawet inni, różni ludzie mogą blokować wahadełko, więc, więc tu też są i wpływy, więc nad tym też się trzeba liczyć. Dlatego trzeba jak najbardziej w dobrych warunkach badać, żeby były odpowiednie odpowiedzi, prawda? Żeby dobre.
No i teraz fajne, bo jak byłyśmy właśnie na tym, na tym show, i znowu zapomniałam, <laughs> festiwalu,
Festiwal.
Festiwal zdrowia.
<laughs> na festiwalu zdrowia, to też miałyśmy wykład, ale że to był festiwal zdrowia, to żeśmy się koncentrowały właśnie, jak wahadełko, jak można wykorzystać wahadełko dla naszego zdrowia.
Pod kątem zdrowia.
I to jest właśnie ten, ten slajd, który żeśmy tam omawiały. I tak jak tu jest wahadełko, można używać praktycznie do wszystkiego. Ja wahadełko zawsze z sobą mam, jak idę czy na zakupy, czy gdziekolwiek. Jedno mam wahadełko w torebce, jedno wahadełko mam na, w kuchni na kanter, bo jedzenie sprawdzam, to chcę mieć pod ręką. I jeden mam ten właśnie kryształowy na dole tam, gdzie przyjmuję ludzi, to mam też pod ręką. To może Regina następny powiesz.
Tak, to jeśli chodzi o właśnie o sprawdzanie, czyli można sprawdzać, czy jedzenie jest odpowiednie dla nas, czy my, e, czy będzie nam szkodzić, czy nie, czy jest toksyczne, czy ma pestycydy, czy jest G M O. Wszystko, każde pytanie można zadać, tylko pytanie musi być na tak albo nie, prawda, tak zadane.
Tak.
Można sprawdzać dawki leków, czy to jest za duża dawka, za mała, jeśli w ogóle ktoś bierze, jeśli się decyduje, czy każdego to jest decyzja, prawda? Tak samo suplementy sprawdzać, Czy, czy to jest dobry suplement, w jakiej ilości, wszystko można sprawdzać. Tak samo zioła też można sprawdzać, czy to jest dobra dawka, czy powinnam brać, czy nie będzie jakiejś reakcji alergicznej. Ja też mam dziecko, które ma dużo alergii, więc przez cały czas sprawdzam, przez cały czas używam i no wahadełko nie zawiodło mnie nigdy. <laughs> Może tak powiem.
Ale wiecie, jeśli chodzi o żywność, na przykład ja sprawdzam, czy to jest dobre. No wahadełko mówi mi, że jest tak, że dobre, nie? Ale teraz ja drugi raz zadaję pytanie, czy to jest dla mnie dobre? I wahadełko mówi, że nie. Bo wiesz, co dobre dla ciebie, to może być złe dla mnie, prawda?
Musi być konkretne pytanie, tak. Tak.
Także będziemy was potem w dalszych odcinkach będziemy właśnie uczyć was, w jaki sposób pytania się będzie zadawało i wiele innych jeszcze rzeczy.
Tak, musi być sprecyzowane pytanie, tak.
Tak. Pogoda możemy sprawdzać, prawda? Potem sprawdzanie cieków wodnych. Ludzie czasami szukają studni, no to mogą używać wahadełko.
Tak.
W sumie to takie popularne różdżki są do, do szukania, gdzie jest woda, gdzie studnie można wykopać. Teraz do ustawiania mebli w mieszkaniu, w domu, biurze.
Czyli, czyli feng shui, tak.
Wahadełko ci powie, czy tutaj jest łóżko, czy może trzeba przesunąć, prawda?
Mhm.
Hej, znalezienie odpowiedniego partnera w interesach czy w życiu prywatnym. To tak samo spotkaliście kogoś i tak chcecie się dowiedzieć troszeczkę, to możecie, wahadełko wam dużo, dużo powie, tylko nauczycie się, jak zadawać pytania. Och, odnajdywanie zaginionych osób rzeczy. To, to dla mnie jest fajne, bo powiem wam. Dzwoni do mnie koleżanka zrozpaczona i mówi: pomóż, pomóż mi znaleźć mój portfel. Zgubiłam portfel. No to ja mówię, okej, to gdzie ty byłaś? No byłam w Stop and Shop, byłam w aptece i tam wylicza mnie wszystko. Więc ja wzięłam wahadełko i pytam się, czy ona zostawiła ten portfel w Stop and Shop. Nie, w aptece nie. Wszystkie miejsca, które wyliczyła, nie. No to, się py- to ja pytam wahadełka, czy może w domu jest to? Jest w domu. Hmm, ale jak to w domu jest? No więc wszędzie pytałam, w kuchni. Nie, tu nie, tu nie. Na przedpokoju. I się okazało, że ona, jak była w tym ostatnim już sklepie w Stop and Shop, robiła zakupy, zapłaciła i ten portfel wrzuciła do torby papierowej z zakupami. Ale zawsze do torebki go kładła. Więc jak przyszła do domu, w torebce nie ma, więc zaczęła panikować, że nie ma portfela. I faktycznie znalazła ten portfel swój w torbie, bo ja mówię, że jest na przedpokoju. No to gdzie to może być na przedpokoju? Ona te torby zaczęła brać i faktycznie. Ja zgubiłam swoje wahadełko kiedyś, nie wiem jak to się stało. Słuchajcie, włożyłam wahadełko do lodówki. Na pewno sprawdzałam jakieś jedzenie, bo ciągle sprawdzam. I tam sprzątałam i włożyłam razem. Nie wiem jak to się stało, ale w lodówce było moje wahadełko. Nie mogłam znaleźć, wahadełka nie ma, więc proszę mojego męża.
Czy ty mógłbyś wziąć swoje wahadełko i odszukać moje wahadełko? No to on na, w jednym pokoju, w drugim, no nigdzie. No w kuchni jest, jest gdzieś w kuchni, no ale gdzie? Na kanter zawsze trzymam, nie ma. No to po kolei zaczął, w lodówce? To się pyta, czy w lodówce, tak mu przyszło do głowy. W lodówce wahadełko jest. No mówię, no chyba żarty sobie robisz. Otwieramy w lodówkę, <laughs> jest wahadełko. <laughs> Także różne rzeczy, naprawdę przeróżne rzeczy możecie znaleźć i zastosować, tak jak tutaj mamy praktycznie do wszystkiego. I tak jest do wszystkiego. Także na dzisiaj tyle. Nie będziemy Wam więcej czasu zabierać i zapraszamy Was na następny odcinek. I zaraz przypomnę, bo nas, następny odcinek, aha, to teraz tu już przestaniemy stop sharing, ok. I widzę, że Ela podłączyła się, tak? Ela, czy słyszysz nas? Ela? Nie słyszymy jej, ale, ale chyba się do nas podłączyła. To na następnym odcinek będziemy mówili, jak posługiwać się wahadełkiem. Także jeszcze raz wszystkim dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
I teraz przestaniemy nagrywać, ale jeszcze się nie rozłączajcie, jakbyście mogli, dobra? No to hej, do zobaczenia, pa, dzięki Regina, dzięki Ania, dzięki Ela, no pa.
Do widzenia.